I'm a really big Disney fan. I grew up at the Disney parks. My parents took me every summer.
Oh, you did?
I'm Snow White! It's like, it is. It's a part of my upbringing. It's my favorite thing, so. And I saw myself on screen and I just wanted to throw up. I was so happy about it. And it was the most incredible experience.
I know you're a longtime Disney fan. How does it
So I feel very blessed to be a part of something that seems to be very important to a lot of people, including myself.
Meanwhile.
Every time I'm online for the Snow White ride, and it is the, I have to pretend like, <laughs> oh God, <laughs> well, crazy that we're in front of this.
Wait, how?
I was scared of the original cartoon. I think I watched it once and then I never picked it up again.
I deserve to be paid for every hour that it is streamed online.
Like, I'm being so serious. I watched it once and then I went on the ride in Disney World, which was called Snow White's Scary Adventures. Was terrified of it. Never revisited Snow White again. You know, the, the original cartoon came out in nineteen thirty-seven, and very evidently so. <laughs> The cartoon was made eighty-five years ago, and therefore it's extremely dated. Um, there's a big focus on her love story um, with a guy who literally stalks her.
Yeah.
<laughs> Weird, weird.
Super weird.
So we didn't do that this time. I just mean that it's no longer nineteen thirty-seven, <laughs> and we absolutely wrote a Snow White that is yeah.
She's not gonna be saved by the prince.
She's not gonna be saved by the prince, and she's not gonna be dreaming about true love. She's dreaming about becoming the leader she knows she can be. It's Hollywood, baby.
It's Hollywood, baby.
Video is gonna get taken out of context, and I know that at this point I can't really stop people from doing that because that's what my whole existence on the internet is, is just me being taken out of context. And but it's hard and it's lonely. Weird, weird.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal i dziś materiał, który już od dłuższej chwili sam prosił się, aby wejść na mojego grilla. Sam się pchał pod nóż, no ale z braku czasu nie było takiej możliwości. Starczy powiedzieć, że Wiedźmin Netflixa tak bardzo mi zapchał cały harmonogram na filmy, że ten temat musiał chwilkę poczekać, jednakże teraz <laughs> Teraz zebrało się już w tym temacie tak wiele, że nie ma opcji, nie uniknie już mojego topora. Przyszła koza do woza, przyszła kryska na matyska i przyszedł czas pogadać sobie o disneyowskiej Królewnie Śnieżce. Śnieżce w cudzysłów. Mówię tu oczywiście o najnowszym szykowanym remake'u. Panowie i panie, wszystko na niebie i ziemi wskazuje, że Mała Syrenka, ta nowa Mała Syrenka dwa zero, to były jedynie przedbiegi. Wszystko wskazuje na to, że nawet Piotruś Pan i Wendy, moim zdaniem najgorszy film Disneya ever, to była zaledwie rozgrzewka <laughs> przed tym, co nas czeka w kwestii Królewny Śnieżki. Z racji tego, że w ostatnich tygodniach nazbierało się sporo na ten temat, to dzisiaj wszystko całościowo, kompleksowo i oczywiście bezpardonowo sobie tutaj omówimy. Weźmiemy więc pod lupę zarówno wiadomości sprzed kilku tygodni, jak i te najnowsze, najświeższe, wliczając w to całą serię niefortunnych wypowiedzi ze strony aktorki grającej główną rolę oraz choćby takie ciekawostki jak słowa syna reżysera tej pierwszej Królewny Śnieżki, który otwarcie stwierdza, że widząc to, co się teraz dzieje u Disneya, Walt Disney przewraca się w grobie. No to co? Topory w dłoń i do roboty. Pierwsze zgrzyty w szykowanym remake'u Królewny Śnieżki pojawiły się już na samym początku, gdy ogłoszono pierwsze castingi. Główną rolę gra aktorka latynoskiego pochodzenia oraz takiej właśnie urody. I pojawił się tutaj mały problem, bo oryginalna baśń nie tylko pochodzi z Niemiec, lecz przede wszystkim swoje imię Śnieżka zawdzięcza niczemu innemu jak swojej cerze. Miała cerę bladą jak śnieg, więc dlatego nazwano ją Śnieżka. Więc już na dzień dobry Disney, obstawiając taką, a nie inną aktorkę w tej roli, no powiedzmy, że trochę idzie na bakier z logiką. Oczywiście my dobrze wiemy, dlaczego Disney podjął taką, a nie inną decyzję castingową. No to jest proste jak budowa cepa. Disney robi to już od lat w każdej kolejnej produkcji. I oczywiście zawsze robi to tylko i wyłącznie w jedną stronę. Bo tam, gdzie w oryginalnych bajkach postaci były urody dalekowschodniej, urody afrykańskiej, urody azjatyckiej, tak w remake'ach są dokładnie odwzorowane. Ale jeżeli chodzi o nowe produkcje, to jeżeli jakaś postać była biała, to nie, to to trzeba na pewno zmienić. Ale tutaj Disney, jak widać, idzie jeszcze o krok absurdu dalej, ponieważ po prostu wymazuje całe znaczenie imienia Śnieżki, obstawiając taką, a nie inną aktorkę w tej roli. Następna sprawa to oczywiście kwestia siedmiu krasnoludków, których już w historii nie będzie. Krasnoludki bowiem okazały się zbyt mało mainstreamowo postępowe. Zostały więc zastąpione przez siedmiu magicznych towarzyszy, albo raczej towarzyszy i towarzyszki, ponieważ nie tylko nie są to już ani krasnoludki, bądź po prostu karły, osoby niskorosłe, ale także w gronie tych siedmiu cudaków znajdują się również i kobiety. I tutaj mógłbym powtórzyć to samo, co mówiłem odnośnie Piotrusia Pana i Wendy, gdzie, jak przypominam, zamieniono zagubionych chłopców na zagubionych chłopców i dziewczynki, tak? Zagubione dzieci. Tego typu zmiana ma dużo większe znaczenie fabularne niż się wydaje. Tak samo jak Wendy, udając się do Nibylandii, do zagubionych chłopców była tam ewenementem, była czymś niezwykłym, bo była dużo bardziej ułożona, dużo bardziej dojrzała, ale przede wszystkim była dziewczyną. Tak samo i tutaj Królewna Śnieżka, udając się do grupy krasnoludów, które tam sobie w kopalni na co dzień waliły w skały, ona nagle trafiając do ich środowiska była czymś zupełnie z innej bajki. Bo nie tylko była księżniczką, ale także była człowiekiem i była oczywiście kobietą.
Co to jest? To, to, to dziewczę.
Jest przecudna, śliczna jak anioł.
Anioł, e, to jest kobieta, a one wszystkie są podle. Charakter mają fatalny.
W związku z tym z samego faktu tego, że była kim była, już była takim rodzynkiem na cieście, tak? Takim czymś niezwykłym, niespotykanym. W tym momencie zaś zamieniając krasnoludki na po prostu ludzi oraz wprowadzając już od razu do tej grupy na dzień dobry kilka kobiet, znika zupełnie cała niezwykłość, którą swoją obecnością wnosiła Królewna Śnieżka. Mówiąc krótko, rozwalamy fabułę już na dzień dobry. Jednakże, moi drodzy, prawdziwej oliwy do ognia, czy też wungla do naszego grilla dodała sama aktorka odgrywająca główną rolę, czyli Rachel Zegler. W swoich ostatnich wywiadach, bo nie w jednym, nie w dwóch, ale w całej serii, dała nam ona dostatecznie dużo dowodów na to, jaka będzie to produkcja, co będzie w sobie zawierać remake Królewny Śnieżki, jeżeli chodzi o oryginał, na czym się skupią, co twórcy tej produkcji uznali za zbędne, ale także nasza aktoreczka dała poznać siebie, jaką osobą jest. Fragmenty widzieliście we wstępniaku, pozwólcie, że sobie je przypomnimy. Wróć! Zanim grill się dobrze rozpali, pamiętajcie, że na moim kanale macie od groma materiałów zarówno w kwestii tych disneyowskich <laughs> niekoniecznie udanych produkcji, jak i na masę innych tematów. Starczy powiedzieć, że każdy fan fantastyki, filmów, gier, czy po prostu zdrowego rozsądku znajdzie tu coś dla siebie. Aż kamera mi się zatrzęsła. Jak łatwo zauważyć, filmy na moim kanale nie wychodzą tak często, jakby mogły, no ale zauważcie, że do każdego z nich przykładam się na dwieście procent. Nic nie robię na odwal i zawsze dostajecie, że tak powiem, mm, kapitalistycznie pełnowartościowy produkt. Jeżeli więc chcecie docenić mój trud, no to najprostszą rzeczą, która nikogo nie zaboli, jest zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem. Wtedy kanał rośnie w siłę, wy dostajecie powiadomienia, kiedy pojawia się nowy materiał, No i wszyscy są szczęśliwi. Dodatkowo, nie wiem czy wiecie, ostatnio na YouTubie pojawiła się ciekawa opcja tak zwanych super podziękowań, którą właśnie załączyłem niedawno na moim kanale. W ten sposób możecie dołożyć dodatkową cegiełkę do budowy kanału, zostawiając komentarz z tak zwanym super podziękowaniem, czyli po prostu wydajecie hajsik, żeby wesprzeć kanał. No i oczywiście standardowo na kanale jest także opcja wspierania, a więc zostania mecenasem kanału. Mój profil znajduje się także na stronie Patronite, gdzie jest was coraz więcej i pięknie wam za to dziękuję. Lista wszystkich wspierających tradycyjnie znajduje się na końcu odcinka. Ale teraz koniec tych ogłoszeń parafialnych. Weźmy na ruszt Królewnę Śnieżkę.
You know, the, the original cartoon came out in nineteen thirty-seven, and very evidently so. <laughs> The cartoon was made eighty-five years ago, and therefore it's extremely dated. I just mean that it's no longer nineteen thirty-seven.
Wyobrażam sobie w tym momencie zonka na twarzyczce naszej aktorki, gdyby dowiedziała się o tym, że bajka o Królewnie Śnieżce powstała dużo, dużo wcześniej niż kreskówkowa adaptacja od Disneya. Jak już wspomniałem, została ona spisana w dziewiętnastym wieku, dokładniej to w tysiąc osiemset dwunastym roku przez braci Grimm, jednakże istniała ona już zapewne dużo, dużo, dużo wcześniej, ponieważ bracia Grimm ją jedynie spisali, zaś sama baśń gdzieś krążyła w niemieckim folklorze pewnie przynajmniej wiek dwa dłużej. Także zabawna sprawa. Historia, która od kilku stuleci pozostawała aktualna i potrafiła cieszyć dzieci i dorosłych ze wszystkich krajów w wielu formach, nagle okazała się outdated. Nagle była zdezaktualizowana, nagle trzeba było wprowadzić w niej zmiany.
<laughs> And we absolutely wrote a Snow White that is yeah.
She's not gonna be saved by the prince.
She's not gonna be saved by the prince, and she's not gonna be dreaming about true love. She's dreaming about becoming the leader she knows she can be.
A więc wychodzi na to, że nie tylko nie będzie to już ani krasnoludków, ani nie będzie już Śnieżki, ale nie będzie też w ogóle całej reszty historii, ponieważ nagle okazuje się, że takie wartości jak miłość <laughs> są nieznaczące. Liczy się to, żeby główna bohaterka stała się silną, niezależną feminą. <laughs> Jakież to oryginalne w dzisiejszych czasach. Kurka, nie pamiętam, gdzie ja ostatnio widziałem silną, niezależną feminę. Swoją drogą, taka wariacja Królewny Śnieżki też już powstała. I to dobre jedenaście lat temu. Wygląda więc na to, że ich zremakeowana wersja już na dzień dobry będzie nieco outdated. <laughs> Ale oczywiście bohaterka w nowej roli przywódczyni to nie jest wystarczająco, żeby uczynić tą produkcję akceptowalną dla dzisiejszego Hollywoodu. Żeby to naprawdę uczynić, trzeba było zupełnie zmarginalizować męską rolę, która pojawiała się w całej historii, czyli oczywiście księcia z bajki.
Um, there's a big focus on her love story, um, with a guy who literally stalks her.
Yeah.
<laughs> Weird, weird.
Super weird.
So we didn't do that this time. Uh, it's really not about the love story at all, which is really, really wonderful. And whether or not she finds love along the way is anybody's guess until twenty twenty-four. Um, all of Andrew's scenes could get cut. Who knows? It's Hollywood, baby. <laughs>
Moi drodzy, po słowach tej aktoreczki widać, że rzeczywiście obejrzała ona oryginał animowany zaledwie raz i to zapewne x lat temu. Gwoli szybkiego przypomnienia, książę w całej historii w zasadzie pojawił się jedynie na chwilę, na początku i na końcu. Na samym początku bajki usłyszał śpiew i dojrzał niewiastę, która ten śpiew z siebie wydawała, czyli oczywiście naszą protegowaną. No i co wtedy zrobił? No to, co większość facetów robi, widząc ładną dziewuchę. Zaczął zagadywać. Królewna się zdziebko spłoszyła, no ale hej, ubrana była w domowe łachy, także średnio wyjściowo. Widać jednak było, że mają się ku sobie i gdyby nie podły plan macochy, relacja kwitłaby w najlepsze. Po raz kolejny książę pojawia się dopiero na koniec seansu, gdy odnajduje królewnę już cudzysłów martwą w szklanej trumnie. Z napisów dowiadujemy się, że przez ten cały czas szukał jej wytrwale, już od momentu, gdy dowiedział się o jej zaginięciu, co jest zupełnie normalne, patrząc na jego uczucie względem niewiasty oraz sam fakt, że hej, zaginęła królewna, a to dosyć spory deal. Jego smutny buziak dla sztywnej Śnieżki był zaś po prostu pożegnaniem się z osobą, która była mu bliska, a nie próbą zaspokojenia jakichś jego stalkerskich ciągot. No i oczywiście wszystko skończyło się happy endem, no bo królowa jak najbardziej odwzajemniała jego sympatię. Cokolwiek więc sobie tam nasza aktoreczka nawymyślała w swojej główce, to <laughs> to nie była to bajka raczej. Tak jak jednak wspomniałem, widać dobrze, że z materiałem źródłowym i to zarówno w kwestii animowanej, tej disneyowskiej, jak i w ogóle z całą historią, jest ona bardzo mocno na bakier.
I was scared of the original cartoon. I think I watched it once and then I never picked it up again. Like, I'm being so serious. I watched it once and then I went on the ride in Disney World, which was called Snow White's Scary Adventures. Was <laughs> terrified of it. Never revisited Snow White again.
Pozostaje więc się zastanowić, dlaczego w ogóle startowała do roli postaci, której nie lubi, w bajce, której nie lubi. No wydaje mi się, że chyba odgrywając coś tak kultowego, no człowiek powinien żywić do tego jakąś sympatię. Zresztą my Polacy dobrze wiemy, jak to się kończy, gdy za adaptowanie czegoś biorą się ludzie, którzy ani tego nie lubią, ani tego nie szanują. Patrz Netflixowy Wiedźmin. Moi drodzy, jak dla mnie ta aktorka swoim nastawieniem, tym jak się wypowiada, reprezentuje sobą nie tylko wszystko to, co dziś jest nie tak z branżą filmową, ale także co jest nie tak z zachodnią, w dużej części amerykańską, choć nie tylko, mentalnością. Chodzi tu o podejście do wartości, do dzieł kultury, do tradycji, ale także o takie najzwyklejsze w świecie życiowe podejście. Bo patrząc na roszczeniową postawę aktorki, to pozjadała ona ewidentnie wszystkie rozumy. Jak ślepej kurze ziarno trafiła jej się bardzo kultowa rola w remake'u bardzo kultowej produkcji. I co postanowiła zrobić w pierwszej kolejności? Ano, splunąć na oryginał. Bo jej się należy, ona tu jest gwiazdą.
So I feel very blessed to be a part of something that seems to be very important to a lot of people, including myself.
Jednakże sama aktorka bardzo szybko odczuła ciężar własnych słów, gdy dobrały się do niej media oraz internauci. Starczy powiedzieć, że dosyć szybko pojawiły się przeprosiny. <laughs> Może nie przeprosiny, ale Taki smutny filmik ze smutnymi słowami, ze smutną minką aktorki, w którym to twierdzi, że on z kontekstu ją wyrwaliśmy. <laughs> Oczywiście. Jak to jest, że za każdym razem, gdy ktoś odpowiedzialny za jakąkolwiek z dzisiejszych produkcji palnie jakąś durnotę kompletną, odleci na orbitę gdzieś u wyżyn swojej pychy, to potem się tłumaczy, że to z kontekstu wyrwany został. Jednakże nasza aktoreczka przy opluwaniu oryginału disneyowskiego nie wzięła pod uwagę pewnej dosyć istotnej kwestii, mianowicie tego, że ta bajka to tak naprawdę coś, co stworzyło Disneya. To tak gwoli przypomnienia. Gdyby nie Królewna Śnieżka, Disney jako firma nie byłby w miejscu, w jakim jest teraz. Można więc powiedzieć, że ta produkcja położyła podwaliny pod przyszłe dziedzictwo Disneya. I jak dobrze widzimy, zarówno aktorka, jak i zapewne ludzie, którzy są odpowiedzialni za tą produkcję, no bo przecież aktorka to jest zaledwie trybik w maszynie. Oni w tym momencie na to dziedzictwo po prostu plują. Patrząc więc na to przez ten pryzmat, zupełnie nie dziwią słowa syna reżysera tej pierwszej, oryginalnej, animowanej Królewny Śnieżki. Udzielił on bowiem wywiadu dla brytyjskiego serwisu The Telegraph. My sobie sięgniemy po jedno z tłumaczeń. Syn reżysera oryginalnej Królewny Śnieżki krytykuje remake. To obraźliwe. Aktorski remake pierwszej pełnometrażowej produkcji Disneya został skrytykowany z nieoczekiwanej strony. Jak się okazuje, David Hand pracował dla Disneya w latach dziewięćdziesiątych. Przyznał, że nie tylko nie zgadza się on na nową wersję, ale taką samą opinię miałby jego ojciec, a nawet sam Walt Disney. Następnie powiedział, że wytwórnia żeruje na sukcesie starych filmów, aby przedstawić ich nowe wersje, ale ze zmienioną historią i postaciami. To zupełnie inna koncepcja. Całkowicie się z nią nie zgadzam i wiem, że mój tata i Walt Disney również by się z tym nie zgodzili. Uważam, że to hańba, że Disney próbuje zrobić coś nowego, co wcześniej było tak wielkim sukcesem. Ich myślenie jest teraz tak radykalne. Zmieniają historię, zmieniają proces myślowy bohaterów, wymyślają nowe rzeczy, korzystając z kultury woke, a ja po prostu tego nie lubię. Uważam to, szczerze mówiąc, za trochę obraźliwe, co zrobili z niektórymi z tych klasycznych filmów. Nie ma szacunku dla pracy Disneya i mojego ojca. Myślę, że Walt i on przewracają się w grobach. Moi drodzy, nic dodać, nic ująć. To samo można by powiedzieć o wielu innych remake'ach od Disneya. O ile na początku te remake'i po prostu były odgrzewanym kotletem w nowej wersji aktorsko-komputerowej, bo taki Król Lew na przykład nie był aktorski, tylko był całości komputerowy, ale zazwyczaj trzymało się to bardzo blisko tego, co było w oryginale. Po prostu było przedstawieniem tej samej historii w nowej odsłonie. Tak w tym momencie, w ostatnio produkowanych przez Disney remake'ach mamy do czynienia właśnie z tym, co tutaj zostało powiedziane. Zmienia się historię, zmienia się postaci, zmienia się przesłanie, wywala się wszystko to, dzięki czemu te pierwotne wersje oraz Wersje, na których były bazowane, tak jak Królewna Śnieżka, są ponadczasowe. Zmienia się to i przerabia na dzisiejszą, postępową hollywoodzką papkę, której wszyscy mamy już dosyć, mamy już jej potąd. I wylewa się ona tak nam, tak i ludziom na zachodzie. Stąd też nic dziwnego, że reakcje są takie, a nie inne. Bo nie trzeba być jakimś, wiecie, superfanem oryginału. Nie trzeba znać każdej sceny oryginału na pamięć. Tu nie o to chodzi. Chodzi o sam proces, który następuje i postępuje z każdą kolejną produkcją coraz dalej. Jak jednak widać, Disney ani myśli przestać. Każdy kolejny taki remake okazuje się klapą. Mała Syrenka straciła grube miliony. W momencie, gdy akcje spadają na łeb na szyję, w momencie, gdy firma traci, w takim momencie Disney zakłada opaskę na oczy i postanawia za wszelką cenę w tą przepaść skoczyć. Jak to się dla niego skończy? To już nam pokaże przyszłość, ale my już się tego domyślamy. Panowie i panie, piszcie mi w komentarzach, co sądzicie o całej sprawie. Co sądzicie zarówno o naszej mądrej aktorce, która jak widać teraz jest trochę smutniejsza niż na początku swoich wypowiedzi. Co sądzicie o tym, co Disney robi z dobrze znanymi, klasycznymi bajkami, z częścią, nomen omen, naszego europejskiego dziedzictwa kulturowego. Komentarze oczywiście należą do Was. Przypominam o subskrypcji, kto jeszcze nie ma, i odsyłam na moje social media. Zwłaszcza na Instagramie warto będzie mnie szukać, bo niedługo jadę na wakacje. No. Tyle ode mnie. Dziękuję pięknie za uwagę. Z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.